Taki ładny Jeep, no.
Jakby to powiedział Jeremy w Top Gear, no to chyba musimy jechać dalej.
Zapraszam Was na kolejną przygodę z cyklu naszych overlandowych wyjazdów. Fajnie było się spotkać z Leszkiem, Jackiem i Anką po długiej przerwie, bo ostatni raz widzieliśmy się w Gruzji, więc wspólnie pojeździliśmy. Był to fajnie spędzony dzień. Oglądajcie, napiszcie w komentarzu, jak Wam się podobało.
<laughs>
Lesiu, co tutaj? Skąd masz takie amerykańskie? Australijskie właściwie.
Słuchaj, to jest taki australijski wynalazek. Cyniarski. Zakładasz sobie tutaj lodóweczkę, tam jest uchwyt na kable. Trzeba odbezpieczyć. Się wysuwa cała lodóweczka się wysuwa. Jak jest nawet za, wiesz, mocno obładowana, to to jest układ właśnie sprężyna gazowa. Potem się całość opuszcza na dół i wtedy masz spokojnie tutaj dostęp, nie trzeba się tam cisnąć pod dachem, nie?
Drogie takie coś i ile się czeka?
Wiesz co, około 3 koła kosztuje w Australii, nie?
A czas oczekiwania?
Wiesz co, jakieś 5-6 tygodni?
Okej, to jest 3000 na gotowo, czy z podatkami ze wszystkim?
Złoty, tak, na gotowo. Nie, tak, na gotowo. W Europie ta firma też ma swoje przedstawicielstwo, ale nie wiem dlaczego, ale jest dużo droższe. I nie wiem, czy po prostu sobie doliczają jakąś marżę, czy mają jakieś tam dodatkowe koszty z tym związane, ale generalnie jest dużo droższe. Taniej jest kupić od kangurów.
Trzeba było zapiąć od razu napęd, nie?
Trzeba było środkiem, a nie bokiem.
No i tak, Łukaszek jak zwykle chciał podriftować na tył napędzie i nie trafił dobrze i wjechał. Takie coś. Takie coś wjechał. Także teraz się wyciągniemy. Będziemy się wyciągać. Co jest? Dalej nie pojedzie? Przepraszam, proszę pana. Co się stało? Z takimi agresywnymi kołami?
Za małe koła były.
Oj! Za wolno, niepotrzebnie stanął. Może pan trochę tym patrolem odjechać?
Nie słyszę cię, Łukasz!
<laughs> Może pan trochę tym patrolem odjechać?
Mogę, za chwilkę. Troszkę też.
Nie gazu! Spokojnie, spokojnie, nie tyle. Delikatnie. Poczekam, wiesz co, wyciągnę się, poczekam, aż wyjedzie sam. O. Drzwi się same zamykają.
Co jest z tym klimat?
No. Teraz to można wejść do auta jak człowiek, nie? Ale glinka? Jezus. Jezusie. Pozapinaj co tam masz! I ładuj. Woo! Brawo! Ja nie wiem, czy ja twojego ciężkiego klocka wyciągnę, wiesz. Aha. Ta. Lekko wklejony patrol i co? I nawet nie dyga. Jest mało, dobrze, że jest mało wody, to jest gdzie jechać, nie?
Jak tam ujęcie będzie jakieś dobre?
Będzie skakało jak należy tam.
Tak?
No.
No to dobra, to grubo było, nie?
Ta. Elegancko. Ale już ten. Nie było takiej możliwości, żeby siadł, nie? Bo tam ani gruszką.
Nie, bo wiesz co, jakby jak masz impet duży, wydaje mi się, że nie zwalniało go, bardziej chodziłem na boki, potem szedłem w ogóle całkiem bokiem, nie?
Ale też gruszką nigdy nie orałeś, nie? Tamta strona była płytka dosyć fajna. Tak. A na początku, ale później już wszedł kolejny, to ładnie wszedł. Tam dobry przejazd. No co on tu wkleił? No coś ciężkie to auto, nie? Wklei nawet nie chce dygnąć.
Nie, tylko 3200, także ogólnie ma prawo.
To co, naśmiejemy się? Ha, ha, ha.
Pośmiejemy się, zaraz się pośmiejemy.
Że niby Cooper, że niby taki agresywny, że BMK. Taki Jeep ładny, no. Taki ładny Jeep, no.
No, ta glina to wciągała i zaklejała opony strasznie, więc tutaj bieżnik nie za wiele miał znaczenie, bo zaklejała wszystko, co jeździło tego dnia. Może trochę o autach. No moja Toyota no to BF Goodrich 35 cala KM3, niebieski Patrol, BMK pod maską M57, do tego Cooper STT Pro 35 cala i bordowy Patrol 4.2 diesel 30 chyba 4,5 cala, tam jest Insa Turbo, kopia Trepadora. Co? Mówisz, że co?
Mówię, że strasznie, strasznie intercooler u niego słychać.
A to w ogóle w tych wszystkich BMKach. Panie, to miękka szekla, bezpieczeństwo, safety first, nie? Co? Mówisz, że nie? Już jednak nie kupujesz?
<clears throat> Chciałem kupić trepadory, bo wszyscy tak strasznie zachwalają, zachwalają, ale po tym, co tutaj pokazują, to nie ma sensu, nie? To po prostu jest przereklamowane. Jakieś ateki założę chyba.
Albo trzeba kupić witarę na 31 calach, to obleci tu.
To też jest kawał planu.
Bo ani do patrola, ani do drzewa nie chce wyjść, także on tam mocno na tych gruszkach siedzi. Widać, że tu jakaś witara na 31 calach wykopała japę.
Albo Łada Niwa.
Albo Łada Niwa. Także on tam mocno siedzi, bardzo mocno. No spróbujemy go na dwie wyciągarki wyciągnąć. Patrolem z tej strony, Toyotą z tej. Może pójdzie. Jak nie, no to będziemy próbować do tyłu wtedy. Dawaj w kolejnie! Twardej wasz gumowce.
Ale mi zalewa gumowie.
To dawaj kolejną.
No właśnie, bo...
Gdybym ja miał gumowce, by ci pokazał, ale nie mam, więc ci nie pokażę. O, widzisz? Kaczka miała do pasa. No i co? I tak musisz cofnąć troszkę. Problem tej wklejki jest taki, że on wisi na dwóch mostach w tej kolejnie i żeby go wyciągnąć do przodu, to musielibyśmy go przepchać po tej kolejnie, co jest no męczące dla wyciągarek. Dlatego wyciągniemy go do tyłu na kinetyku. Ja nie jestem fanem kinetyka, no ale będzie chyba najszybciej.
Ta rzeźba tutaj
Też takie niemodne i przeszkadzały w jedzeniu.
to jest rzeźba srającego chłopka. Jedyna taka w Polsce rzeźba, która jest przy...
Za moją dupą, jakbyśmy pojechali tak z 50 metrów, to tu jest też przejazd przez rzekę. Jak jest wysoki stan, to fajnie też można umyć auto, nie? Wybrukowane jest.
Tak to wygląda.
Przejrzystość powietrza dzisiaj zajebista jest.
Co się stało? Co się stało, co?
Wiesz, żebyś tak swoją awarię nagrywał jak kogoś.
<laughs> No moja awaria też była.
Się śmiać się. Tak.
Niestety padł mi przekaźnik od wentylatora od tej głębokiej wody, ale widzę, że ta woda zaszkodziła wszystkim, bo w 4.2 przestał działać rozrusznik, mi przestał działać przekaźnik od wentylatora, a w BMC coś się popsuło z masą.
Wszystkim, wszystkim.
Także też wszyscy muszą podnosić maskę, żeby włączać furę. No ale jakby nie było, jedziemy dalej.
Co mówię, że co?
Mówię, że klucz uniwersalny do patrola trzeba wziąć.
Masz kluczyk do patrola?
Tak, to jest oryginalny Nissanowski. To jest przekręt.
Ty, tam jakaś zwara się robi.
Tu się robi zwarka.
Iskry lecą. Panie, żebyś tutaj pod Biedronką nie spłonął, ty. <laughs> Ja nie wiem, co się dzieje, ale tam też w patrolu niestety rozrusznik nie działa. Co się stało?
Dlaczego nie działa rozrusznik?
No chyba od tej wody, nie? Co się stało tobie, że co?
Nie rozpinamy ślepa, wiesz, jest na stałe się świeci, cofam do tego i...
Czyli woda. A tak było fajnie, jak jeździli po wodzie, nie?
Właśnie, jakaś ponura historia. Słuchaj, jakby to powiedział Jeremy, chyba jedziemy, nie?
Jedziemy, tak.
Jacek zostaje.
Chociaż ja bym tak powiem ci nie jeździł, bo to tam, nie wiem, to chyba łańcuch jest, tak? Czy tryby są w reduktorze? No, jak łańcuch to niedobrze.
Może wiesz co, wyjadę na prostą, wtedy spróbuję.
No. Na dwa! No bo tam taki długi zachowany.
Ale może tak.
Weź się popatrz. No machaj do kamery. <laughs> Podjechać jeszcze? No dawaj na jeden. Dobra, dawaj na jeden.
Dobra, ja tak.
Dobra, co?
Cofnij kawałek. Dobra. Nie, wystarczy.
Mogłeś tam normalnie jechać, ja nie miałem sprzęgiełek zapiętych, więc sam tył tylko. No to na tych kołach, no to nie ma szans. Znaczy ja nie wiem, czy ja przyjadę, bo ja nie mam takich kółek.
No teraz się wszystko okaże.
Daj, no to, włączona.
Będzie chwila prawdy. Co? No.
Pamiętasz, jak cię wtedy pokonało na tych kapciach tutaj?
Tak, tak, pamiętam.
Daj mu w tą turbinę rozgrzaną.
A my znowu na hałdzie! I strasznie piździ. Przejebane. Piździ bardzo, bardzo mocno. Leszek sobie pojedzie tutaj takim łatwiejszym zjazdem w dół, a my pojedziemy tym trudnym lejem tutaj, co się wjeżdża pod samo jeziorko. Widać, że jest trochę wypukany, więc będzie zajebiście. A on nie chce, boi się, albo nie wiem. To też nie jest fajnie.
Uwielbiam to miejsce, jest to kwintesencja technicznej jazdy. Uwielbiam tu wracać i jak mam okazję, to tylko tutaj wracam. Chciałem też podziękować wszystkim, którzy mi pomogli nakręcić tutaj ten filmik, bo każdy dostawał kamerkę na chwilę. Leszek pokręcił trochę z drona, także każdy ma jakiś wkład w ten film. Także dzięki chłopaki i Ania za pomoc, bo bez was nie byłoby aż tyle czasu, żeby to zrobić, także bardzo dziękuję.
I co, jak wyjazd udany dzisiaj? Fajnie było? Co, linę, co? Co?
Linę musiałem wyciągnąć, bo ci z zapasami to się powklejali. Ja przyjechałem tutaj na bidaka, nieprzygotowany, bez koła zapasowego. Takie sytuacje były dzisiaj.
No ale wiesz, lapki kolorowe masz, nie?
Tak, one robią robotę. One mnie wyciągnęły z tego błota.
Muzyczkę włączyć, bo to co są to?
Jest dyskoteka.
Pania, jakie dziewczyny są?
Słuchaj, jest jeżdżący burdelik. Oczywiście, że dziewczyny są, słuchaj, są w tych kartonach.
Zimne piwo z lodówki.
Trzeba sobie wyciągnąć i nadmuchać.
Do jutra, czyli do niedzieli 16 stycznia do godziny 21 trwa licytacja na wośp 2023, przejażdżki ze mną autem dla dwóch osób. Także zapraszam, tutaj w opisie filmu wrzucę wam linka, licytujcie, jeżeli macie ochotę spędzić ze mną fajny dzień w terenie. Oczywiście nagramy też z tej okazji film. To by było na tyle, bawiliśmy się przednio, wszystkie awarie pod sam koniec jak auta wyschły, naprawiły się same, także bez szkód, bez strat. Ja na pewno muszę pomyśleć nad przeniesieniem przekaźników od wentylatora w inne miejsce, bo to już drugi raz jak zalewam to jakąś tam głębszą wodą, przestaje działać, bo miałem podobnie na Breslau ostatnio, więc nad tym muszę pomyśleć. No i tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do następnych przygód, do następnego spotkania w terenie. Pozdrawiam.